It was your user.
Tylko twój użytkownik wykorzystał cię.
He downloaded into you, manipulated you. A puppet doesn't have a soul.
Jak marionetkę. Marionetki nie mają duszy. Nie miał jej Fuller i nie mam ja. Masz.
Fuller did.
On też miał.
That's what I never expected. He programmed this world so that no one here could ever learn the truth, and you and Fuller did.
Byłam zaskoczona. Program uniemożliwiał wam poznanie prawdy. Ty i Fuller ją poznaliście.
Don't you see what that means?
Wiesz, co to znaczy? Twój wywód ma słaby punkt. To nie jest realne. Naciśniesz guzik i ja zniknę. Cokolwiek zrobię i powiem, będzie bez znaczenia.
Czasem się zastanawiam, czy to wszystko naprawdę się dzieje, czy może siedzimy właśnie w jakimś wielkim kinie, tylko zapomnieliśmy, że to film? Może nie jesteśmy aktorami, tylko projektorami? Bo jeśli życie wydaje się czasem jak sen, jak dziwny sen pełen przypadków, znaków, powtórek, to może warto się zatrzymać i zapytać, czy ja naprawdę wiem, co tu się dzieje? A teraz? Nie chodzi o to, żebyśmy wszyscy zaczęli nosić skórzane płaszcze jak w Matrixie, chociaż przyznam, wyglądały stylowo. Chodzi o coś prostszego i głębszego. Zacznijmy od tego. To, co nazywasz rzeczywistością, może być bardziej umowne niż myślisz. To nie znaczy, że jest fałszywe, tylko że działa jak sen, jak lustro. Odbija to, co masz w środku i czasem jak w złym śnie warto się po prostu obudzić. No dobrze, i co dalej? Tu właśnie wchodzą techniki, ale spokojnie, nie będzie jogi na dachu ani medytacji na jednej nodze. Chodzi o coś, co naprawdę działa. Pierwsza rzecz, uważność. Nie taka jak na egzaminie, taka życiowa. Zacznij od prostego pytania. Co ja teraz naprawdę czuję? Nie co powinnam czuć, nie co wypada, tylko szczerze. Czasem wystarczy zauważyć, hej, jestem spięty jak kabel do routera, a myślałem, że jestem spokojny. I już, przebudzenie. Druga. Obserwuj rzeczywistość jak film. Wyobraź sobie, że dziś jesteś tylko widzem. Patrzysz na ludzi, zdarzenia, emocje. I nie oceniasz, jakbyś oglądał najlepszy serial świata. Wiesz, ten, gdzie wszystko ma sens dopiero w ostatnim odcinku, bo często to, co cię denerwuje, to nauczyciel. Przebrany. Twoje lekcje nie zawsze mówią dzień dobry. Czasem wchodzą z buta, ale uczą. Trzecia, pytaj, ale nie Googla, siebie. Dlaczego właśnie to mnie poruszyło? Dlaczego czuję, jakbym już tu kiedyś był? Zadawaj pytania nie po to, by dostać odpowiedź, ale żeby poszerzyć ekran. I teraz pytanie kluczowe. Czy to coś zmienia, że żyjemy w iluzji? Tak, bo skoro wszystko jest lustrem, możesz przestać próbować zmieniać odbicie, a zamiast tego uśmiechnąć się do siebie. W środku.
I wiesz co? Świat odpowiada. Zasady poruszania się w tej iluzji. Nie ma regulaminu, ale są wskazówki, takie życiowe. Gdy wszystko się sypie, to może być moment, w którym stare dekoracje odpadają, a prawda wychodzi zza kulis. Gdy ludzie cię ranią, to może nie są źli, tylko zagubieni w tym samym śnie co ty. Gdy czujesz, że to już było, może to twoja dusza mówi: ej, pamiętaj, już się z tego budziłaś. I nie, nie musisz wierzyć we wszystko. Wystarczy, że zaczniesz zauważać. Zauważaj, kiedy się śmiejesz szczerze. Zauważaj, kiedy czas przestaje istnieć. Zauważaj, kiedy jesteś prawdziwy. To właśnie są te momenty poza Matrixem. Nie jesteś zagubiony, jesteś w podróży, nie jesteś tylko ciałem, jesteś opowieścią, która się pisze tu i teraz. A ta iluzja jest twoim płótnem. I masz w rękach pędzel, maluj świadomie. Więc jeśli dziś znowu wszystko cię wkurza, autobus ucieka, ktoś gada głupoty w pracy, a twoja kawa smakuje jak sen z dzieciństwa, którego nie rozumiesz, to może to właśnie znak. Znak, że czas przestać brać wszystko tak na serio i zacząć traktować życie jak przygodę, a nie tylko obowiązek. Bo nawet jeśli to wszystko to tylko iluzja, to i tak jesteś tu z jakiegoś powodu. I może ten powód właśnie się uśmiecha do ciebie z wewnątrz. Cicho, ale wyraźnie: obudź się, już czas. Nie musisz robić nic wielkiego. Wystarczy, że dziś przez chwilę będziesz prawdziwy. Dla siebie. A reszta odegra się sama, jak dobry film. Tylko tym razem to ty masz pilota.